Majówkę i mam nadzieję, że mi nie spadnie telefon przyklejony do szyby. <laughs> Jak spadnie, to się rozłączy. Dzisiaj taki luźny temat, bo jeszcze nie wiem, jaki będzie tytuł. On się pewnie w filmie wyklaruje, o czym mi tu przyjdzie powiedzieć, co jest dla Was bardzo ważne. Ale jestem bardzo wdzięczna za komentarze, bo te filmy niektóre z wa-, niektóre z Was poruszają, odpalają się procesy, wracają jakieś ważne wspomnienia z dzieciństwa. E, więc e, o, o to właśnie chodzi. Niektórzy z Was się przygotowują, e, otwiera się w Was gotowość do e, pracy jeden na jeden na przykład, tak? Mam nadzieję, że to słychać i akurat jest teraz kawałek drogi z dziurami <laughs> i wszystko się trzęsie. <laughs> E, no, ale coś tutaj zaradzimy pewnie. E, o, już teraz jest prość, prościej. E, jestem bardzo wdzięczna za te komentarze, e, że się dzielicie tym, co się w Was dzieje. E, I też chcę powiedzieć, bo zakończyłam te, te konsultacje bezpłatne i część z Was jakby się otworzyło, żeby dalej pracować, a część z Was nie. To jest normalne też, e, oczywiście. E, natomiast e, najlepiej idzie e, na terapii, w ogóle najlepiej idzie proces, jak jest ta gotowość z Twojej strony. Jak e, jest otwarcie się takie, albo już są takie emocje, że Ty już sobie z nimi nie możesz poradzić, że wszystko Ciebie uruchamia, nie umiesz funkcjonować normalnie, tylko cały czas jakby te, e, wszystko Ci jakby te emocje przysłaniają, więc wtedy jest najlepsza gotowość do pracy takiej. E, I wtedy pójdzie piękny proces i szybciej się to wszystko zadzieje. Czasami się otwieracie dopiero na drugiej, trzeciej sesji, potrzebujecie, potrzebujemy razem też zbudować zaufanie, to też jest całkowicie normalne, całkowicie w porządku. E, natomiast e, no, każdy jest w jakimś tam innym swoim punkcie życiowym. Natomiast wszyscy mamy te same przekonania i te same emocje, co już też powtarzam, i te same uczucia. Nieważne, jakie mieliśmy dzieciństwo, nieważne, w jakie kłopoty że się wpakowaliśmy teraz, czujemy podobnie, czy mamy do uzdrowienia podobne rzeczy. Dlatego to, co ja mówię, jest uniwersalne właściwie dla wszystkich.
Chociażby, ale też jest, to jest uniwersalne, tylko większość osób jeszcze nie zdaje sobie sprawy, że go to dotyczy. I być może usłyszy ten film dopiero po kilku latach, bo dopiero będzie na tą świadomość gotowy i otwarty, że ma coś do uzdrowienia, że ma coś do wybaczenia. Bo tak jak mówiłam, to co mamy sobie do wybaczenia, nie widzimy. Oceniamy w innych ludziach, oceniamy innych ludzi, byłych partnerów, mężów, a bo on sobie zasłużył na taki los i tak dalej, a nie widzimy w sobie. Albo ja nienawidzę swojego partnera, albo jestem agresywna dla swojego dziecka yy, i nie wiemy, o co chodzi, co my sobie mamy wybaczyć, czemu mamy takie zachowanie, tak? Więc po to się przychodzi, wchodząc w proces, żeby to wszystko się odkryło. Bardzo też mnie cieszy, że już rozumiecie po moich filmach, e, na przykład z jaką intencją wchodzicie w relacje. Czyli w tych relacjach, w których na przykład jesteście, które się zaczęły dziesięć lat temu, piętnaście lat temu, po moich filmach już rozumiecie, z jaką intencją ta relacja się zaczęła i czy ta relacja ma y, sens dalej trwania, czy trzeba zmienić intencję, czy można ją uratować, czy trzeba z niej się jakby wymiksować, wyjść, tak? Co to też jest proces, bo to nie jest tak prosto wyjść z, z długoletniej relacji. E, ale też da się wszystko pozmieniać, tak? Przecież. E, czyli są jakby takie trzy, trzy wyjścia, tak? Że mm, albo podejmujesz decyzję, że tkwisz w tej relacji, ją jakby ratujesz, uzdrawiasz siebie e, i bierzesz odpowiedzialność tylko w połowę za tą relację, żebyś nie... Już wiem, już wiem jaki temat. <laughs> Dźwiganie nie swojej odpowiedzialności. Bo to się pokazywało ostatnio na sesjach i na konsultacjach, że kobiety dźwigają, akurat były same kobiety ostatnio, kobiety dźwigają odpowiedzialność na sobie za partnerów, za pieniądze w domu, e, jakby za wszystko, za śluby, za trwanie, za rozstanie, za to, że dzieci są chore. Wszystko jest jakby na, na barkach tych kobiet. I taki się wzorzec odkrył w ostatnim czasie, że to wynika z takich wzorców, że no oczywiście z domu rodzinnego, ale że kobieta musi być silna, musi być w tej męskiej energii, musi to ogarniać. I jak wtedy kobieta jest taka silna, to co się dzieje z partnerem? Partner jest osłabiany, jakby nie może się przebić z tą swoją energią i wpada w nałogi. I jest jakby nieobecny. Kobieta nie czuje od niego wsparcia. Takie się odkrywały wzorce najczęściej, tak? No i to jest Co tutaj jest? Czyli kobieta nie dość, że ma na przykład na utrzymaniu dom, dzieci, to jeszcze męża, który na przykład jest w nałogu, tak? I wszystko jest, na... a jeszcze ma rodzeństwo, bo dom rodzinny jest nieogarnięty, energia w domu i tam trzeba ratować braci, ratować rodziców, pomagać im, czyli tu jest ta rana też ratownika. <clears throat> Jedziemy tu. Dobra? Nie, nie przez autostradę. Będziemy jechać, <laughs> że jadę na majówkę i, <laughs> i zawsze chcę taką drogą, co ja zawsze jeżdżę, bo mamy taki przystanek najpierw rodzinny, spotkanie rodzinne, a potem właśnie też chciałam opowiedzieć o tym, że, że pierwszy raz jadę na majówkę, zupełnie nie mając planu i czekam właśnie na inspirację, na jakąś informację, gdzie mam jechać, gdzie mamy jechać, co, znaczy mniej więcej wiem, co bym chciała doświadczyć, ale jeszcze nie wiem gdzie i do kogo i, i zupełnie spontanicznie. Pierwszy raz mam tak, że nie planuję, nie, nie mam zaplanowanego, nie mam tej destynacji zaplanowanej, tak? I, i tak właśnie, nie, jedziemy na Swarzędz, dobrze? <clears throat> I tam wjedziemy na autostradę we wrześniu dopiero. Eee, Także bardzo spontanicznie to wszystko jest. I bardzo też się cieszę, taka jestem podekscytowana, co to w ogóle w ten weekend się wydarzy. Co się w ten weekend wydarzy, bo jest piękna pogoda. I co, co nas przyciągnie, gdzie nas tam przyciągnie jakaś energia. Bo właśnie tak to jest, że też jak już, bo zobacz, jak masz odpowiedzialność, to też musisz zaplanować, to wszystko zorganizować, to jest wszystko na twojej głowie, a jak nie masz już tej kontroli, oddasz tą odpowiedzialność, nawet yy, wszechświatowi czy Bogu, jak to nazywasz, tak? Że pojedziesz tam, gdzie masz jechać, zrobisz to, co masz zrobić, czekasz na jakąś informację, to naprawdę żyje się lżej, bo ty już nie musisz tego kontrolować, planować, a czy zdążymy, a czy dotrzemy, a czy tam coś jest, czy tam nie ma. I już masz taki większy luz życiowy, tak? Czy masz te zakupy zrobione na tą majówkę? Czy wystarczy tej kiełbasy, <laughs> tego pieczywa?
Bo jest wolny dzień i, i kobiety właśnie mają taką odpowiedzialność. Nie dość, że te ciężary na sobie, nie dość, że mają odpowiedzialność za siebie, to jeszcze za dzieci, za dom, za pracę. Na przykład jak jest firma rodzinna i na przykład partner jest w nałogu, no to na tej kobiecie wszystko spoczywa. <clears throat> Więc ona dźwiga ciężary i jakby już przychodzi moment, kiedy sobie zaczyna z tym nie radzić, tak? Kiedy tak potrzebuje tego wsparcia, jakiejś siły, jakiejś energii życiowej, bo już nie daje rady. Więc tą odpowiedzialność możesz oddać. Możesz ją oddać, tą odpowiedzialność. Nie w całości, bo ty jak masz dzieci z jakimś partnerem, to ty jesteś odpowiedzialna za te dzieci w połowie. I również za zarabianie i tak dalej. Więc jeśli ty oddasz energetycznie tą odpowiedzialność tej drugiej stronie, to od razu ci, tobie się zwolni przestrzeń na odpoczynek, na pasję, na bycie w swojej kobiecej energii, na taki właśnie luźny dzień, gdzie nic nie masz na głowie. I wtedy dopiero też przychodzi inspiracja, przychodzi też takie patrzenie w głąb siebie, czas na samorozwój i tak dalej. Bo jeśli ty cały czas jesteś w tym biegu, w tym załatwianiu, ogarnianiu tego swojego, swojej przestrzeni, swoich dzieci, swojego biznesu, swojego męża, który gdzieś tam jest na razie bez sił, osłabiony i nie może cię wspierać, tak? I może nawet masz poczucie winy, że jesteś jakąś złą matką, złą żoną, że jesteś niewystarczająca, bo również z takich przekonań, które gdzieś tam są w podświadomości, to się rodzi, że ty przyjmujesz, jakby chcesz wszystkim zadowolić, chcesz wszystkim dogodzić, a zapominasz o sobie. No i jak zapominasz o sobie, o czasie dla siebie, to też często macie na przykład poczucie winy, że dzieci chorują, że źle się odżywiają, że ty jakby nie, pot- nie masz takiej sprawczości, czy, czy że, że, że jakby bierzesz też odpowiedzialność nawet za zdrowie tych dzieci. A, ale to nie jest tak do końca, że ty tylko jesteś ty jedna odpowiedzialna za, za to wszystko, tak? Więc dzieci też mają swoją drogę, też mają swoje przejścia zaplanowane przez duszę. Twój partner również ma, tak? Wszyscy mamy jakby odrębne życia. I jak ty bierzesz odpowiedzialność za wszystkich, chcesz ratować brata, siostrę, mamę, ojca, to ciebie nie ma, tak? Ty żyjesz tym życiem dla innych, ty się poświęcasz. Czyli jakby jak bierzesz całą odpowiedzialność za związek, za rozstanie, za zarabianie, to ty się poświęcasz i ciebie nie ma wtedy, tak? Jesteś przeciążona, nie masz czasu na swoje życie. I Czyli o tym chcę powiedzieć, o odpowiedzialności i poświęcaniu. Że to nie jest okej, że jak ty dźwigasz i myślisz, że jesteś Zosią, Samosią, Matką Teresą i wszystkich, cały świat uratujesz. Możesz uratować tylko siebie i pomożesz swoim dzieciom, jak ty siebie uzdrowisz, energię w sobie, energię do rodziców. Jak uzdrowisz do ojca i do matki, to od razu się też z pa-, z partnerem nagle zacznie się inaczej ro-, dziać, poprawiać, albo będziesz mieć jasność, że już się trzeba rozstać, bo już widzisz, jaką lekcję ci ten partner dawał. Więc tak to jest. Ciekawa jestem, czy macie jakieś przemyślenia, zapraszam do komentowania i ciekawa jestem, gdzie wy wyjeżdżacie na majówkę, czy spędzacie tę majówkę w domu, czy gdzieś wyjeżdżacie, czy, czy to są nowe miejsca, czy te same miejsca, bo też mogę przy tej okazji powiedzieć, że dobrze jest wyjeżdżać w nowe miejsca, bo jeżdżenie ciągle do tego samego miejsca to też jest ograniczenie, to są takie klapki, tak? E, więc warto jest właśnie poznawać nowe miejsca, bo wtedy też otwierają się ścieżki nowe w umyśle, tak? Masz nowe, wy-, wychodzisz ze strefy komfortu, masz nowe otoczenie, e, nowe jakieś, e, e, wyzwania, bo nie wiesz, co tam będzie, co tam zastaniesz. Także ja też ja jadę te właśnie trochę na takie wyzwanie, nie wiem, gdzie, gdzie pojadę, co będzie. <laughs> Jak dojadę do jakiegoś fajnego miejsca, to zrobię z niego live'a pewnie jutro albo pojutrze. No i tak to właśnie jest. To dziękuję za dzisiaj. E, życzę Wam cudnego weekendu, odpoczynku, takiego resetu. E, można sobie co czegoś tam posłuchać. Ja sobie też wzięłam jakąś książkę, ale nie zamierzam jakoś tam pracować czy przesadnie coś tam robić. Ale jakiś taki live gdzieś tam, e, z podróży czy z jakiegoś miejsca nie stanowi dla mnie jakiegoś, e, nie uważam, że to jest moja jakaś ciężka praca, tylko przyjemność, <laughs> więc pewnie się połączę. Dziękuję za dzisiaj. Zapraszam do zadawania pytań, do komentowania. Jestem wdzięczna za te wszystkie rozmowy, komentarze, to co Was poruszyło szczególnie. Jest mi wtedy, czuję, że, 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 że to, co robię, ma głębszy sens, jak piszecie mi też takie głębokie komentarze z poruszenia. I zapraszam do programów jeden na jeden, zapraszam na konsultacje z rabatem pięćdziesiąt procent. Konsultacja pierwszy krok, od której zaczynam współpracę, bo wtedy się poznajemy, budujemy zaufanie i sprawdzamy, czy jak się z Tobą pracuje z podświadomością. I zapraszam również na warsztaty Kobieta w swojej mocy w ostatni weekend maja, czyli już niedługo. <laughs> E, także zapraszam, można się zapisać, podlinkuję to wszystko pod tym filmem. E, cudnego weekendu, pozdrawiam.